Zobaczcie, miałem zrobić takie tulejki, ale nie średnica trzydzieści, tylko dwadzieścia osiem. Zarobiłem sobie taki trzpień stożkowy, wcisnąłem i dalej już nie wchodzi. I teraz tak, łapię w uchwyt tokarski. Muszę to, muszę to docisnąć. Przepraszam. O, drugą ręką sobie trochę pomogłem. Dociśnięte. Yy, I teraz tak, mam nóż zwykły przecinak, przeze mnie ostrzony. I teraz zobaczcie, jak to ładnie wyjdzie. Włączam obroty, już nic nie będę mówił. Tylko ręcznie będę to toczył na wolnym posuwie. Widzieliście? Jak toczyłem w tamtą stronę, powstał grad. A w tą stronę wyszło pięknie. Zaraz zobaczę, czy dam radę ręcznie. Wyszło prawie, praktycznie idealnie wyszło. Także przejechałem nożem w jedną stronę, w drugą stronę. O, i zobaczcie, jak ładnie, widzicie? Także to dzisiaj taki sobie sposób opracowałem. A mam tam teraz takie, jakby powiedzieć, końcówki materiału. Także pewnie na tym będę próbował toczyć tulejki powstaną z tego. Także nie będzie u mnie w ogóle odpadów. No i zaoszczędzę około hmm, parę metrów wałka, czyli mogę zaoszczędzić około dwieście trzysta złotych albo i więcej. No, także tulejka poprawiona, zadowolone i do kolejnej pracy. Dziękuję.